Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Simsy. Jak widzicie, nie ma scenki w tym odcinku, ale za to jest właśnie retrospekcja, taka szybka. Kurczę, jak ten ekran gna. Dobra, w każdym razie grałam sobie trochę Mają i postanowiłam, że po szkole w czwartek odwiedzimy Alę z Marcinem. Tutaj sprawdziłam, czy Henryk poszedł, miał iść do domu. No, kliknęłam mu, że ma iść do domu, ale Henryk wie swoje, wiecie o tym. Henryk jest wielką indywidualnością. Tak, i grałam, żeby zarobić pieniążki. Jak widzicie, mamy pieniążków troszeczkę. Dobra, no i weszliśmy do Ali i jak widzicie, wybuchł pożar. Marcin wykrył pożar. Ja przez chwilę spanikowałam, nie wiedziałam gdzie, no bo tu widzę, kurczę, nic się nie pali. No to sobie patrzę, przecież to jest niemożliwe, żeby się paliło u mnie na parceli, ale sobie jednak zerknę, żeby potem nie było, żeby się chata zjarała. No i patrzę, gdzie oni biegną i się okazało, że biegną do mini ogródka. No i Marcin tam dzielnie walczył z gaśnicą. Tak, przyjarały mu się grillowane owoce. <laughs> Tak, no i biegnął tym swoim super krokiem. <laughs> Tak. No i ja myślałam, że Maja będzie panikować, ale nie, patrzcie, Maja gasiła razem z Marcinem. I stwierdziłam, że tu musi być coś na rzeczy, że oni są tacy odważni razem, to wiecie, wiecie.
Fish.
No i postanowiłam, że musimy zagadać z Marcinem z tej okazji. Tak jest, pogratulować mu, że tam się udało ugasić pożar.
Yibs.
Tam Alicja gada z tatą swoim.
Bograchob?
Tak, piąteczka, no bo przecież się udało. <clears throat>
Manouche.
No i tak zauważyłam, że całkiem, całkiem dobrze im kontakty rosną. Także wiecie, wiecie, znaczy się, no ja tam nic nie sugeruję, nie? Ani nic z tych rzeczy, no ale... Tak, opowiedz obrzydliwy dowcip, Maja zawsze wie, co ma robić. I tutaj patrzcie, Henryk, <laughs> widzicie to? On tak niby przypadkiem na siusiu tylko wpadł, tak? O, proszę. <laughs> I rozwaliło mnie to kompletnie. Kontrola nad córką zawsze i wszędzie. Kliknęłam mu, żeby poszedł do domu, no widzieliście, że kliknęłam, no. Dobra, i tutaj właśnie stwierdziłam, że chcę pogadać trochę z Alą. Chciałam iść do niej do pokoju, ale ona zeszła do nas, na dół. Ehm, no.
Bograchob?
Bo one były w sumie umówione na takie babskie ploty, a tu pożar wybuchł i wszystko skomplikował. No, ale sobie pogadały, pogadały.
Sharnu.
Potem sobie poszły gadać przed telewizorem.
Yaba. Hana. Zibora. Furbay. Ribalfa. Fubane.
Tak. I potem poszły do swojego pokoju, znaczy do swojego, do Ali pokoju, dlatego że Alicja postanowiła pomóc Mai i dobrać jej tam makijaż, ciuchy i te sprawy. To jest taki babski wieczór. Yy, Alicja się zna na modzie.
Yanabi.
Tak, i tutaj już jest Maja po metamorfozie. Hmm, podziękowała Ali.
Oh.
Tak, okazało się, że Maja jest w tragicznym stanie i wysłałam ją do domu.
I tu, proszę bardzo, okazało się, tak zauważyłam, że Marcinowi się chciało siusiu i przyszła do niego mama. I wyglądało to tak, jakby przyszła mu w...
Chimere Javin
zwrócić uwagę na to, że nie poszedł siusiu przed e, spaniem. Jak to jest możliwe, żeby on nie poszedł siusiu przed spaniem? No, no i widać, Marcin to tak trochę z mamusią ma blisko, no ale no trudno. Tak. I tutaj macie w przyspieszeniu, <clears throat> bo te pieniążki na coś zbierałam. Zbierałam je na to, żeby dobudować pięterko. Liczyłam na to, że mi starczy, no ale... Dobra, no i jak widzicie, budowałam, budowałam, tak, proszę bardzo. Tak. Budowałam, budowałam, dobudowałam dach. Tak. No i tutaj postanowiłam przenieść sypialnię Henryka i Marii. No i tak widzicie, poprzenosiłam, poprzenosiłam. Tak. Posprzedawałam, co tam się dało, przeniosłam komputer do pokoju. Yy, chciałam, żeby mi starczyło pieniędzy, to sprzedałam jeszcze barierkę ze schodów. No i wyszło. I zapraszam Was na odcinek. Jak widzieliście przed chwilą, grałam. Grałam kilka dni, dwa bodajże. No mniej więcej co się pozmieniało, to tam już Wam powiedziałam, że właśnie był mały remoncik. Jak widzicie, jesteśmy spłukani kompletnie. No i teraz właśnie przed chwileczką Maja wróciła od, od Alicji. Jest w fatalnym stanie, zaraz będziemy musieli ją ogarnąć. Ale zanim to nastąpi, to chciałabym Wam jeszcze tak, no tak, no tu... Tu widzicie, że jest chwilowo ciemnica kompletna, nic tu nie ma, pusto kompletnie. No te wszystkie meble przeniosłam tu do góry, tak Wam jeszcze tylko szybko pokażę. Nie na przyspieszeniu, jak tu wygląda. Proszę, Henryczek w piżamie stoi. Eee, tak. I co jeszcze tu się pozmieniało w międzyczasie? Pozmieniało się to, że przybyło nam rybek w akwarium. Tak, dwie paletki kupiłam, żeby tutaj coś więcej już pływało. Nie wiem, potem najwyżej się to zmieni. Ehm, ogródek. No, w ogródku się pozmieniało tak, że zrobiłam nowe szczepy. Chwila, może gdzieś to tu będzie. Mówili, mówili, że w notatniku. Tak, szczepiłam pąk bonsai i orchideę. Lilię z lwią paszczą i truskawkę ze stokrotką. Ten smoczy owoc jest stary. No i Maja... <laughs> Co tu się jeszcze pozmieniało? Już wiem. Maria ma dziesiąty poziom ogrodnictwa, tak? Zdobyła dziesiąty poziom ogrodnictwa. Henryk tam nic, on tam tylko łowił ryby. No właśnie, łowił ryby. O, właśnie, łowił ryby, czyli możemy je sprzedać. I będziemy mieli znowu troszeczkę kaski. Krowokwiat zostaje. A Maja zdobyła troszeczkę umiejętności malowania. Siódmy poziom mamy, dlatego że malowała obrazy i dlatego mieliśmy pieniądze, żeby dobudować pięterko. No i ona nie była w szkole. I teraz pytanie, czy ona musi... Nie musi odrabiać lekcji. Bo wzięła sobie dzień wolny ze szkoły, żeby zostać w domu, pomóc rodzicom i malować. No i jej nie było w szkole w czwartek.
No i właśnie chciałam sprawdzić, czy musi robić lekcję, ale nie musi robić lekcji. Dobra. Biedna moja, ty, brudasie, skorzystaj, weź prysznic. Hmm, no i co, głodna, pójdziesz spać? No pójdziesz spać na chwilę, rano zjesz. Idź. Maria, co ty tu? Tosty robisz, nie? Dobrze pamiętam. Nie mogę teraz sprawdzić, co to jest, ale to są tosty francuskie. Yy, ten talerz. Aha, jakby coś, to ja wiem, że jest ten hasioczek yy, płatny śmietniczek, ale no... Yy, nie chcę go, dlatego że to jest dla mnie troszeczkę za duże ułatwienie. A, no i jeszcze, żeby był, yy, jakby co, to będzie filmik... Yy, ale zrobiła porcję tylko dla siebie. Maria! Dobra, zaraz to ogarnę. A jeśli będą pytania jakieś o mody, to będzie odcinek dotyczący modów, które mam zainstalowane i będzie wpis na blogu z linkami do nich, ale to będzie za jakiś czas. I tutaj będą mody wszystkie, które mam, czyli i do Mai, i do Zielonej Osady razem. Także będziecie mogli sobie wszystko potem zobaczyć, co i jak. Henryk, ty poszedłeś spać, ty idziesz zaraz spać, ty musisz siusiu. I nie jesteś zmęczona, nie wiem, co ty robiłaś, jak mnie nie było. Weź to sprzątnij. Potem się wyślę tutaj, żebyś... No ale mogłaś już to dojeść, no. No. A, no i widzicie, tutaj śmiesznie jest tak, że są jedne krzesła takie, jedne takie, bo testuję, czy to jest wina tego, że te krzesła z modów są, czy tego, że po prostu oni nie siadają, ale chyba jednak te krzesła z modów nie działają tak do końca. Gdzie ty idziesz do... Aha, i ja jej w ogóle jeszcze tutaj kazałam ćwiczyć umiejętności literackie, bo mówiłam, że ona będzie pisała książki, no i pisała te książki. No to co, nie dojesz tego? Weź to zjedz. Jeju, biedna Maja. Wykończyłam ją. A właśnie, miałam wam jeszcze pokazać jej ciuchy. Stój. Tu chodź. Zmień wygląd, bo pozmieniałam ciuchy Mai. Wstawaj. To była pomyłka. <laughs> No, chodź tu. Bo jak widzieliście, była u Ali i zrobiły sobie chwilowe, chwilę kobiecą, babski, babski wieczór. I została Maja zainspirowana przez Alę, żeby coś pozmieniać, no i pozmieniała. Jak widzicie, dorobiłam jej makijaż, bo ona wcześniej nie miała makijażu w ogóle. Ma makijaż, ma rzęsy. Rzęsy są też z modów. I tak. To jest jej strój, który też jest na nowej miniaturce. Jej sukienka, ta sukienka też jest z modów. Też makijaż ma taki delikatny, inny kolor kolczyków.
Eee, I trzeci strój, taki. Ten sweterek jest po prostu przecudny, moim zdaniem, jest w trzech kolorach. Jest mega. I właśnie też ma ten, ten, ten makijaż. Hmm, oficjalny jej zmieniłam, ma taki. Sportowy. Ta koszulka, ta bluza jest super. Też jest z modów. Makijaż ma delikatny, tylko błyszczyk. Ona ma kilka wersji. Widzicie, tu jest Game On, Bije Pendicorn. <laughs> I co tu jeszcze? I Hakuna Matata jest. No i w ogóle jest, jest mega ten, ta, ta bluza. Ona też jest właśnie z modów. Dobra, zmienimy jej na to, co miała. Do snu ma taką super piżamkę. No ja to zrobiłam z tego piżamkę, to niekoniecznie musi być piżamka z Hello Kitty. No, jest słodka po prostu. Na imprezę, tak. No ja wiem, że te trampki nie pasują, ale to jest Maja, ona się dopiero uczy, więc spokojnie, ona jeszcze się ogarnie, jeśli chodzi o styl. Mocniejszy makijaż, sukienka z modów yy, i bransoletka. I kąpielowy jej zmieniłam, bo jak widzieliście w poprzednim odcinku, jej kąpielowy wołał o pomstę do nieba. <laughs> Ale Maja się opamiętała i ma taki teraz yy, strój kąpielowy. Powiem wam, że jest całkiem spoko. Bardzo, bardzo mi się podoba. Taki pasek tu jest. No i to jest też z modów. Odcinek z modami pojawi się wkrótce. Powtórzę jeszcze raz, jakby ktoś nie usłyszał. No, także nie musicie pytać, na pewno będziecie wiedzieli wszystko co i jak i na pewno wam podam wszystkie linki, które mam w zakładkach z modami, które mody pobierałam, to na pewno będziecie to mieli niebawem. Dobra, wracamy do gry. Jesteśmy i wysyłamy naszą Maję do snu na tę chwilę. Kto tu mi się zgubił znowu? Gdzie ty jesteś? Aha, tu sobie jesz w ogrodzie w nocy. Nie no, może być, spoko. Nie ma sprawy. Szamaj tam szybciorem. Wracaj tutaj do domu, idź skorzystać. Aha, muszę włączyć automatyczne przełączanie, bo zmieniłam to, jak yy, przebudowywałam. No i widzisz, widzisz, no. Dobra. No ja ją wyślę na tą chwilę do spania i będziemy się widzieć za chwilę. Tutaj wiem, że ten dach jest brzydki, będzie się to kiedyś zmienione, jak będziemy mieli więcej kaski. No, to widzimy się rano. Okej, jest piąta rano. Weźmiemy, żeby Maria już wstała i podała śniadanie. No, może być jajecznica znowu? Nie, omlet zrób teraz. Jajecznica już była tyle razy. Maja, jak się masz?
No, wiesz co, wstań na chwilkę już. Znaczy się na chwilkę, no wstań już i obejrzyj sobie jakieś komedię, może ci się humor poprawi. Nie krzycz na mnie, wiem. Wiem. Wiem, że cię wykańczam. O, o, Henryk, toaleta wzywa. Skorzystaj i weź sobie od razu, od razu szybki prysznic. Tak, jak tam nasz ogródek? No, trzeba będzie się nim zająć. Tak, i właśnie też byłam w oazie Zdrój na małej wycieczce, żeby zdobyć pomidory. I udało mi się i bardzo się cieszę z tego powodu. Bo brakowało mi pomidorów, to takie w sumie podstawowe <laughs> warzywo, a nie mieliśmy go. Mieliśmy tam jakieś smocze owoce i inne sprawy, a naszych prostych pomidorów nie było, ale już są. Lepiej ci? No, oglądaj. Dobra, Maria zrobiłaś jeść. Ty jesteś okej, okej. Okej. <laughs> Okej jesteś. To idź do tego, do ogródka. Najpierw, no, no możesz zebrać. Nie, najpierw sobie po prostu pielęgnuj ogród, o. No i to będziesz tam wiedziała najlepiej, co zrobić. Henryk. Bu, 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 bu. Dobra, nie naruszamy twojej prywatności pod prysznicem. E, Maja, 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 weź sobie zjedz. Wstań. Idź po jedzenie i potem dalej oglądaj kanał aktualny. No, bierz to i chodź. Ale czemu sobie nie siądziesz? Wolisz na stojąco? No dobrze. Henryk? Henryk, Henryk, też weź porcję omlet, omletu. Tak, no i ty jak zwykle całkiem spoko. Humor, nie ma problemu z tobą. W ogóle rachunki chyba przychodzą w poniedziałek, nie? Ale to będzie tragedia. Byś sobie usiadła. No i oni znowu mają jakiś zastój, ja tego nie rozumiem. Czasami siadają od razu, a czasami nie. Nie wiem. Później jak przebudujemy dom, to na pewno to się pozmienia. Eh, dziarskim krokiem Henryk nadchodzi, a Maria tu w ogródku działa, tak? Mhm. No i dobrze, niech działa. Zjadłaś? Czemu wyłączyłaś telewizor? Oglądaj jeszcze chwilę. Nie gadaj, tylko oglądaj.
Henryk, ty też byś jadł zamiast rozmawiać. Ja wiem, że więzi rodzinne i te sprawy, ale no. Idź do szkoły. No, i jak widzieliście, um, i tak jak już y, mówiłam, wydaje mi się, że jednak Maja z tym Marcinem to mają wiele wspólnego, wiecie? Tak jak w sumie ugasili ten pożar razem, to to tak całkiem ładnie wyglądało, wam powiem. I, i w ogóle miałam takie plany, żeby Maja z Alą wybrały się do spa. A co tu tak nad nią stoisz? Patrz jeszcze dobrze wyrywa chwasty? <laughs> Dobra. Co ja mówiłam? Aha, miałam takie plany, żeby wybrały się do spa, no ale no chwilowo nie bardzo mamy na to fundusze, ale spoko, zaraz sprzedamy plony, to może się uda. Henryczku, nie stój tu, tylko sobie idź zjeść, usiądź sobie tu na ławeczce. Dobra, szamasz tam, a ty ogarniasz. Jak ogarniesz, to ewoluuj. Co tu się da? Henryk, gdzie polazłeś znowu? Czemu tutaj to leży? Aha, bo ja to pewnie znowu źle zrobiłam. Ty się przeciągasz, tak? No dobrze, możesz się przeciągać. E, Henryk pójdzie kopać skałki, oni tutaj się będą ogarniać i się widzę z wami, jak się będzie coś ciekawszego działo. <clears throat> Coś mamy. Wychodząc z łazienki, Maja zauważa, że jej największa rywalka w szkole zostawiła swój notatnik na umywalce. Zeszyt zawiera notatki, prace domowe i mnóstwo innych ważnych informacji. Swoją drogą nie wiedziałam, że Maja ma jakąś rywalkę w szkole. Czy Maja powinna zawró- zwró- co? Zawrócić? Zwrócić, no błąd. Zwrócić notatnik właścicielce, czy po prostu wrzucić go do śmietnika? Hmm. Zwróć, no. Właścicielka notatnika jest wdzięczna o jego zwrot i proponuje, by Maja przyszła kiedyś do niej do domu pouczyć się razem. Maja nie chciała zdobyć nieuczciwej przewagi, poprawa ocenę mała. Dobrze, super, widzisz? Zwrócony notatnik, zawsze warto robić to, co jest właściwe. Dokładnie, Maja zawsze tak robi. Okej, Maria nam tu zebrała cały plon. Ona jest troszeczkę... Troszeczkę by ją trzeba było podregenerować, więc skorzystaj, a wykąp się, a co? I potem sobie pooglądaj jakiś kanał kulinarny. Um, nie oglądaj rybek. Henryk cały czas łowi ryby. A my tu mamy plony. I tak, jak wiecie, ja zawsze robię tak, że pierwsze plony z danego warzywa daję do lodówki. Więc pomidor damy do lodówki, a resztę sobie sprzedamy. Okej, sprzedaliśmy, już mamy dwieście, czyli nie jest źle. Henryk tam łowi rybki. Też je sprzedam. No. Nie jest źle już. Aż tak bardzo. Starczy nam na, na, na spa.
O, tutaj coś chyba znowu wyra- wyrasta, tak? Czy nie? Nie. Leży sobie luzem, ja nie wiem, co to tu robi. Chyba jakiś błąd. Okej. Nie, nie jest błąd, to jest po prostu cebula. Dobra, to za chwilę to zbierzemy. Już? Lepiej ci? Maja, co ci się znowu stało? Jest zmęczona. Hmm. Tak pójdziemy do tego spa. <laughs> Dobra. Henryczku, chodź tu. Trzeba pogadać trochę z żoną. Tak. A, masz zmysłowy pocałunek. Popraw jej humor. O, jakie to było słodkie. Obejmij ją. Wyznaj nieprzemijającą miłość. Co jeszcze możecie robić? I opowiedz jej porywającą historię, no i opowiedz jej jakiegoś suchara, bo przecież ty jesteś mistrzem sucharów, nie? Hermetyczny dowcip, proszę bardzo. Mm, co oni są słodcy, całe życie razem. Mm, to jest urocze. Dobrze. Już ci lepiej, jeśli chodzi o towarzystwo? Tak. Czyli będziecie teraz sobie siedzieć i, i dyskutować, tak? Wiecie co? Zaczekajcie chwilę, tylko wymienię te krzesła i do was wracam. Okej. Wymieniłam, bo już mnie drażniły te krzesła, powiem wam. Nie podobały mi się. <laughs> Musiałam je zmienić. Dobrze. Maria. Um, no w sumie leży omlet jeszcze z godzinkę. No to dobra, to zjedz omlet. A ty jesteś głodny? Nie, ale mógłbyś iść do kibelka. <laughs> To idź do kibelka. Ach, pewny siebie. Kroczy dumnym krokiem. No i nie siadają. Eee, widocznie lubię mieć na stojąco. Co my tam wiemy o świecie Simu? Okej. Maja. Maja może w pełni cieszyć się weekendem, wiedząc, że jest jedną z najlepszych uczennic w szkole. Dobra, tam dodatkowe zaliczenia. Kto by się nimi przejmował? Ty jesteś wykończona, wiesz co? Zdrzemnij się. Zdrzemnij się, jak się zdrzemniesz, to pójdziemy do tego spa. A ty idziesz z jedzeniem do łazienki. Nie, no ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale... Jak chcesz. Henryczku! Nie oglądaj rybki, nie, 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 nie. Ty tutaj pomożesz swojej żonie, bo jest zmęczona. Wyczyść to. Um. Oj, coś tak ścięło. Zostawimy te plony, nie będziemy jej męczyć. Jak sobie zje, to potem niech sobie idzie.
Mm, poćwicz umiejętności literackie. Gdzie ty zostawiłaś ten talerz? Henryk, sprzątnij to. I jak sprzątniesz, to mógłbyś nam ulepszyć kibelek. Co chcemy? Samoczynne czyszczenie. Aha, no to ulepszałeś, zepsułeś. Psuju. Napraw to, a potem wytrzyj podłogę. Maja sobie... O, patrzcie, kto przyszedł. Patrzcie, kto przyszedł. Maja, dźwigaj zadek. Eee, zaproś do środka. Chodź, Marcin, chodź. A ty się wyprostuj, jak idziesz do chłopaka. No. Boże, co za dziewczyna. Patrzcie, jak oni do siebie pasują nawet z ubraniem, no po prostu cudownie. Wiecie co, to chyba może zweryfikujemy swoje plany. Usiądźcie sobie razem tu. Da się? Aha, musicie ze sobą pogadać. Dobra, no to yy, popraw humor. Henryk, gdzie ty idziesz? Z kim ty idziesz rozmawiać? Gdzie tu jest jakaś Dominika? Henryk, ja się o ciebie martwię. No ale dobra. E, Maria, wiesz co? Poczekaj chwilkę. Skoro mamy gościa, to weź sprzątnij ten śmierdzący omlet, przecież wstyd. I upiecz coś. Hmm. Brownie z paczki? Nie. Co możemy upiec? Placek owocowy może? Batony cytrynowe, placek owocowy. Zrób placek owocowy, gdzie to jest? Zrobiłabym lody, ale nie mam jeszcze tego dodatku yy, kuchni. Dobra, usiądź razem. Chodź, zaproś go do swojego pokoju, nie będziecie tak w przedpokoju rozmawiać. Henryk, a ty tam zamiast wyrywać jakąś Dominikę, to mógłbyś tu wrzucić to. Znaczy się nie. Najpierw odzyskaj części. A my tu się zajmiemy Mają i Marcinem.
Urbna. Widaba.
Poznaj go.
Kana?
Marcin, no ładnie.
Cool.
Plotkuj.
Arvini. Sharp Gumiao.
Oj, ale ścinki, ale ścinki. Ja nie wiem, co dzisiaj mój komputer nie ogarnia już.
Chef.
Eee, ożywiona rozmowa. Henryczku, co tu ci nie podoba się?
Prado.
Co jest brudne? Nic. Nie strasz mnie, że mamy brudno. Aha, tu. Wyrzuć to. Nie ma, zdrzemnij się.
Bro. Wadaba.
Pochwal szczerze. Maria tam działa w kuchni. Pochwal strój. Henryczku, gdzie idziesz? Spać? Nie zjesz z nami jedzonka? Idziesz spać? Nie idziesz spać. <laughs> Chodź tu. Tak, Maria, zawołaj wszystkich na posiłek. Zawołaj na posiłek. Tak, chodźcie na placek owocowy. Świeżo pieczony. Marcin, ty też. No. Gdzie ty idziesz z tym plackiem? Aha, bo oni nie będą mi teraz siadać, tak? Czemu ty... Ja nie rozumiem. Gdzie ty idziesz z tym teraz? Dobra, nieważne gdzie idą. Wszyscy idą tu. Dobrze. Nie ma sprawy. Popatrzcie, jakie to jest super słodkie. E, dobra.
Cebu.
Um.
Oh, Kazini.
Zapytaj o Barabara. <laughs> Nie, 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 nie. Żadne romantyczne.
Sue.
Okaż podziw.
Upa.
Smakuje ci, Marcin? Jakoś dobra. Tak, usiądźcie sobie razem. No, jakie to jest rodzinne, no, no. Ja wam mówię, że oni tak jakoś mają bardzo y, łatwe te kontakty. Ale no popatrzcie, jakie to jest urocze. Henryk, gdzie ty idziesz?
Johnson abroad.
Henryk idzie spać, on ma wszystko gdzieś. Dobra.
Shinoi Bemba.
Bęba, bęba. Ale mi ścina.
Fafaru.
Wiesz co, Maria, nie, weź tutaj. No właśnie, ty wiesz, co masz robić, dokładnie.
Sapula, huh? Evil.
Maja, nie rób głupich min.
Whippa.
Rozmawiaj o zainteresowaniach z nim. Gdzie on poszedł? Do kompa. Marcin, naprawdę? Nie masz swojego? Dobrze, idź spać. Idź, idź spać. Ty jesteś bardzo zmęczona. Maja, Maja. Gdzie to dasz? Schowałaś do wyposażenia. Wiesz co, to... To powiedz Marcinowi, żeby sobie poszedł, bo jesteś już zmęczona. Tu nie ma... Znaczy oni na pożegnaj się nie reagują, nie? Oni nie wychodzą, jak się mówi pożegnaj się. A jak się mówi pożegnaj się. Ale jak się, jak się żegna ich, po prostu trzeba ich wyprosić brzydko. Gdzie tu jest teraz to wyproś? Tu. Wyproś. No, Marcin, złaź z tego kompa. No, przepraszam cię, Marcin, jestem zmęczona. Muszę niestety iść pójść, pójść spać. Pożegnaj, tak.
Ah, so so.
Pa, pa.
Cool, cool.
Do zobaczenia, Marcin, do zobaczenia. Dobra, ja wysyłam Maję do spania też. Nie do kompa, tylko do spania.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli się Wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, że w opisie macie linka do bloga i do Instagrama. Możecie mnie tam obserwować, śledzić, wchodzić, czytać, pisać komentarze i w ogóle wszystko. Ehm, mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie wiem, czy to już mówiłam. <laughs> W każdym razie do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa.